Modlitwa w intencji świata pogrążonego w chaosie. Panie Wszechmogący, Boże pokoju i miłosierdzia, stajemy dziś przed Tobą w pokorze i bólu serca, patrząc na świat, który zapomniał, czym jest miłość. Na narody, które walczą ze sobą, na ludzi, którzy tracą nadzieję, na dzieci, które nie znają bezpieczeństwa, na rodziny rozdzielone przez gniew, złość i obojętność. Panie, nasz świat tonie w chaosie. W hałasie wojen, w zamęcie kłamstw, w egoizmie, który każe człowiekowi myśleć tylko o sobie. Ziemia, którą stworzyłeś z miłości, drży dziś od ludzkiego grzechu i niesprawiedliwości. A jednak wierzymy, że Twoje światło jest silniejsze niż mrok, że Twoje miłosierdzie może przemienić nawet najbardziej zatwardziałe serca. Boże, ześlij swojego ducha, aby odnowił oblicze tej ziemi. Niech zajaśnieje Twoja prawda tam, gdzie rządzi kłamstwo. Niech zapanuje pokój tam, gdzie płonie gniew. Niech powróci nadzieja tam, gdzie w sercach ludzi zapanował lęk. Przyjdź, Panie, do serc rządzących i tych, którzy mają władzę, aby kierowali się mądrością, a nie pychą. Do serc tych, którzy cierpią, aby odnaleźli sens i siłę. Do serc zagubionych, aby odkryły Twoją obecność, bo nawet w chaosie Ty jesteś. Nie milczysz, nie znikasz, trwasz, Panie, spraw, by człowiek znów potrafił patrzeć na drugiego człowieka z miłością, by widział w nim brata, a nie wroga. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju. Tam, gdzie jest nienawiść, daj nam nieść miłość. Tam, gdzie krzywda, przebaczenie. Tam, gdzie ciemność, Twoje światło. Nie pozwól, byśmy przyzwyczaili się do zła, byśmy patrzyli obojętnie na cierpienie, byśmy milczeli, gdy świat woła o Twoją obecność. Daj nam odwagę świadczyć o Tobie, słowem, czynem, gestem dobroci, uśmiechem, przebaczeniem. Boże, gdy świat upada, Ty podnosisz. Gdy człowiek odchodzi, Ty czekasz. Gdy serca gasną, Ty rozpalasz w nich ogień wiary. Niech ta modlitwa stanie się kroplą światła w morzu ciemności, które otacza ziemię. Przyjdź, Duchu Święty, odnów nas. Uczyń nas ludźmi pokoju, ludźmi nadziei, którzy niosą Twoją miłość tam, gdzie nikt już nie wierzy, że można żyć inaczej. Boże, tylko Ty możesz zamienić chaos w harmonię, łzy w uśmiech, wojny w pojednanie, śmierć w życie. Dlatego dziś, z wiarą i pokorą prosimy, zmiłuj się nad światem. Niech Twoje światło zajaśnieje w każdym sercu, a Twoja miłość odrodzi ziemię. Amen.